Na początku dzisiejszego materiału będzie gruba, mocna historia rodem z filmu 365 dni. Nie oglądałem żadnego, ale sporo słyszałem i to będzie historia z gumą w tle. Otóż uwaga! Ja ostatnio chodzę na fizjoterapię, bo mam rozwalony bark, tak więc wiecie, tu jakieś ultra wstrząsy, jakieś prądy, zasadniczo muszę zdjąć koszulkę. Ostatnio, wiecie, tutaj zdejmuję koszulkę, pani tutaj fizjoterapeutka nie zdążyła mi zasłonić tego wszystkiego, tam patrzy, wychodzi jakaś sobie pani, ja tutaj już w tym momencie zdejmuję koszulkę, a pani, o, nie wiedziałam, że takie widoki będę miała, przyszłabym wcześniej. Ja w tym momencie, wow, ja cię kręcę. Po tym wszystkim wiem, że mam branie i to mocne branie, szczególnie wśród grupy pań 70+, jak się później okazało. Powiedziałem wam, że będzie również to historia z gumą w tle. Tak, ponieważ, bardzo proszę, jest taka guma, która ostatnio przywędrowała na jednej z gier, którą przysłał mi jeden z wydawców, bodajże Galakta, i to jest strasznie fajne do trzymania pudełek, żeby nam to nie wypadało. Ja już to gdzieś kiedyś widziałem. Nie mam pojęcia, skąd to się bierze, to wydaje się jakby jakieś ucięte z czegoś. Zasadniczo bardzo dobry pomysł. O, tak na początek. W poprzednim tygodniu suchar dla co po niektórych okazał się zbyt mocny, tak więc dzisiaj będzie nieco lżejszy. Otóż, jak Wiedźmini ścinają włosy? Taka zagadka. Strzygą. <laughs> Takie proste. Witam wszystkich bardzo serdecznie i jeszcze bardziej serdecznie niż zazwyczaj w kolejnym odcinku Game Troll TV. A skąd taka moja radość i banan na twarzy? Otóż uwaga, między tym takim przedwstępem, który zrobiłem wam przed chwilką, a teraz zadzwoniła do mnie pani z Urzędu Skarbowego i zazwyczaj, wiecie, macie czasami takie uczucie, kiedy dzwoni do was jakiś resort siłowy, a skarbówka w Polsce tak wygląda, odbieracie ten telefon, słyszycie Urząd Skarbowy i serce macie mniej więcej gdzieś tutaj, to ja w tym momencie tak samo odbieram ten telefon, słyszę Urząd Skarbowy i co? I pani miła, ciepła, serdeczna, tu się pan pomylił, tu się nic nie stało, ma pan czas na uzupełnienie, ho, ho, ha, ha, hi, hi, więc ja nie mam pojęcia, albo jeszcze lepiej zacząłem działać na płeć piękną, albo po prostu pani z Urzędu Skarbowego była miła, ciepła i uczynna, może zaczyna pracę. Tak czy inaczej, wszystkiego dobrego dla Urzędu Skarbowego Warszawa Bemowo. Tak właśnie należy się kontaktować z klientem, jakim jest przedsiębiorca, więc bardzo, ale to bardzo dziękuję za taki kontakt. A teraz przechodzimy sobie już do Co jest grane, czyli takiej serii, którą Wam umieszczam w sobotę o grach planszowych i na początku zawsze informuję przed tym, kiedy zacznę Wam gadać o różnych grach planszowych, co się działo i co jeszcze będzie dziać w Trollu na kanale Game Troll TV. Otóż w tym tygodniu ten, kto chciał i mógł, zobaczył sobie stream z gry pod tytułem Eldritch Horror. Stream był bardzo fajny, było bardzo dużo ludzi, za co bardzo dziękuję. Bawiliśmy się świetnie i ja w grze, jak również Wy na czacie. Kolejny stream już 19 września, tym razem będzie to gra o Tron, ale do tego czasu jeszcze troszeczkę zostało. To nie jest ten tydzień, to jest następny tydzień, więc możecie sobie uzupełnić, jeśli ktoś nie widział, oglądając stream w Eldritch Horror.
W środę natomiast poprzednią zrobiłem Wam taki przegląd z uwagi na premierę gry Kingdomino Prehistoria, czyli najnowszej gry z serii Kingdomino, taka bardzo fajna, ciekawa familijka. To mogliście sobie zobaczyć taki przegląd w środę. Ktoś nie widział, to oczywiście też również serdecznie zapraszam. Natomiast jutro też wyszło to na streamie w Eldritch Horror. Ktoś rzucił taki temat i został podchwycony przeze mnie i przez wiele osób na czacie, żebym zrobił taki odcinek o najlepszych grach polskich autorów. Więc bardzo proszę, taki odcinek jutro już pojawi się na kanale, więc warto być na streamie, warto do mnie pisać, warto pisać komentarze. Nie jedna osoba już może potwierdzić, że jak ktoś mi coś napisał, to ja po jakimś czasie zrobiłem taki, a nie inny materiał. No też czasami nie zrobiłem różnych materiałów, ale skupiajmy się dzisiaj na tym pozytywnym dniu, na tym, co robię. Więc najlepsze gry polskich autorów jutro od godziny 8:30 na kanale Game Troll TV, a w poniedziałek, żeby Was jeszcze bardziej rozpieścić, będziecie mogli sobie posłuchać podcastu Ja Nerd. Kto będzie chciał obejrzeć, no to w formie niepublicznej będzie również link do takiego materiału, więc jak ktoś chce mnie słuchać, to proszę, jak ktoś chce mnie oglądać, to bardzo proszę, też będzie miał taką okazję. No ale teraz jest teraz, więc przechodzimy sobie do co jest grane. Herbaty wasze w dłoń i jedziemy z tematem, a jakby ktoś chciał zamówić sobie taki kubek, to do tego czwartku jest jeszcze szansa, właściwie ostatnia, i takie kubki łącznie z herbatą w środku, tylko wiecie, nie zaparzoną, tylko taką, wiecie, sypką, żeby nie było, że z wodą wam wysyłam, jak również takimi bardzo pięknymi podkładkami, które teraz sobie widzicie tutaj, które są wykonane z maty, możecie sobie zamówić. No, to tyle ogłoszeń, a teraz jedziemy do wyników konkursu z poprzedniego tygodnia. Rozwiązanie naszego kosmicznego konkursu z poprzedniego tygodnia, gdzie mieliście napisać, dlaczego do Was ma trafić gra pod tytułem Siatka, którą ufundowało wydawnictwo Egmont. Tak więc uwaga, miałem 3 gry do wybrania. Dużo komentarzy napisaliście, więc teraz uwaga, wybieram dlaczego i kto powinien te gry dostać. Pierwsza osoba jest to Big Daddy, którego romantyczna wizja użycia tej gry bardzo mi się spodobała i dla Ciebie właśnie, chłopie, wędruje ta gra. Serdeczne powodzenia. Kolejna osoba, Adaś 532. Tutaj bardzo proszę, wizja spędzenia czasu z synem, którą zawsze jak najbardziej akceptuję, propsuję i polecam, więc tutaj również gra wędruje do Ciebie. No i ostatnia, DJ Neko. Tak, DJ Neko to jest nauczyciel z powołania, z tego co mi się wydaje i z tego co zrozumiałem z tej wiadomości. Tak więc bardzo cenię wszystkich nauczycieli, którzy mają jeszcze powołanie, a tych już jest coraz mniej, i takich, którzy chcą po prostu osłodzić bytność w szkole młodzieży. Tak więc całej trójce serdecznie gratuluję. Napisałem już pod waszymi komentarzami prośbę o kontakt, tak więc im szybciej się skontaktujecie, tym szybciej gry dostaniecie.
Jakiś czas temu mówiłem Wam, że marka Harry'ego Pottera jest marką niezwykle niewykorzystaną. Jest to marka, która spokojnie, z powodzeniem mogłaby powalczyć z innymi dużymi takimi markami na rynku, ale no niestety tego nie robi, nie ma na to pomysłu. Dzisiaj Harry Potter całkiem nieźle jeszcze jako tako się sprzedaje na koszulkach, na kubeczkach, na innych takich elementach, ale jednak jest widoczne, że sprzedaje się coraz gorzej, ponieważ młodych fanów Harry'ego Pottera ubywa, a nie przybywa. Tego szaleństwo, które wypromowało i książkę, i filmy, no już na ten czas nie możemy tak zaobserwować. Ja w tym szaleństwie uczestniczyłem, stałem w księgarniach, kupowałem sobie właśnie książki z tej serii, właśnie około, nie wiem, 12, aż to otworzą, czy czasami były premiery, nie wiem, nad ranem i ja po te książki leciałem. Może nie akurat to jest ta książka, ponieważ tamtą serię sprzątnęła mi moja siostra, ja sobie musiałem kupić nową i kupiłem w takiej twardej oprawie, ale mam do tej serii niezwykle osobiste odczucia. Dlatego, kiedy pojawia się kolejna gra z cyklu Harry Potterowego, no to oczywiście bacznie na nią patrzę. Czy do tej pory Harry Potter miał szczęście do gier planszowych? Wydaje mi się, że nie do końca, ponieważ Harry Potter jest to jednak droga marka, gdzie kupuje pewnie jakaś duża firma i chce, żeby ta gra sprzedała się nie w 2-3 tysiącach egzemplarzy, tylko żeby był taki towar, który będzie trafiał do tylu ludzi jak najbardziej powszechnie, żeby na tym po prostu zarobić, no bo marka jednak trochę kosztuje. Dlatego, kiedy zobaczyłem sobie Harry Potter i zobaczyłem jakieś tam różki, stwierdziłem oj, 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 jak to może dziwnie wyglądać. Ale kiedy zacząłem o tej grze czytać i zobaczyłem, że jest to właściwie Clash and Guns, tylko w nowym wydaniu Harry Potterowym, z różdżkami takimi, wiecie, prawdziwymi i się rzuca zaklęciami w siebie, stwierdziłem, o, to może być dobre. Zobaczcie sami. Tak właśnie wygląda rozłożona gra Harry Potter na 4 osoby, ale o co chodzi w rozgrywce? Otóż cała rozgrywka będzie maksymalnie trwała 8 rund. Kto po tej 8 rundzie będzie miał najwięcej punktów, zostaje zwycięzcą, a dokładnie który dom będzie miał najwięcej punktów, ponieważ tutaj macie rozgrywkę na 4 osoby. Jeśli gracie więcej osób, to po prostu dwie osoby maksymalnie mogą być przypisane do domu. No i właściwie tyle. Na początku gry każdy z graczy otrzymuje również zestaw kart, czyli mamy 5 kart przejęzyczenie i 3 karty drętwoty. No i właściwie tyle, jeśli chodzi o przygotowanie. Teraz sama rozgrywka. Rozkładamy co rundę karty nagród. Następnie bierzemy sobie, przygotowujemy którą kartę w tajemnicy przed innymi graczami, którą będziemy chcieli zagrywać. Potem bierzemy sobie pałeczkę i na 3-4 kierujemy w gracza, w którego będziemy rzucali danym zaklęciem, a potem po kolejnych tam 3 sekundach mówimy, jakie to jest zaklęcie. I w tym momencie możemy również pałeczkę skierować w swoją stronę i powiedzieć protego. Wtedy jakiekolwiek zaklęcie by nie było, nas nie dosięgnie. I jeśli rzuciliśmy przejęzyczenie, no to właściwie spokojnie się nie stało. Natomiast jeśli otrzymaliśmy drętwotę lub Rzuciliśmy na siebie protego, to w tym momencie kładziemy znacznik naszego domu i nie będziemy mogli dobierać nagród. Jesteśmy z tego wykluczeni. Kiedy wszystkie karty nagród poznikają, kładziemy je do naszego domku, a gracz, który dostał drętwotę, będzie brał taki znacznik spóźnialskiego, który będzie istotny pod koniec rozgrywki. No i właśnie w ten sposób będziemy grali 8 rund. Na tej samej zasadzie będziemy zdobywali dodatkowe karty, które to karty dadzą nam dodatkowe punkty na koniec rozgrywki. Za co się dostaje dodatkowe punkty? To są punkty, które mamy na koniec gry i które zgromadziliśmy w naszym domu. Ten gracz, który ma najwięcej, ten dom, który ma najwięcej takich znaczników, dostaje minus 100 punktów, bo to są spóźnialscy. Natomiast ci, którzy byli najlepiej ogarnięci i mają najwięcej tych kart udanych eliksirów, dostają kartę plus 100 punktów. Tada! Tak wygląda cała rozgrywka. Dodatkowo, jeśli ktoś ma jeszcze karty przychylności i odpowiednią liczbę ich zgromadził, również dostaje dodatkowe punkty. Zwracam również Wam uwagę, jak pięknie te karty są wydane. One są takie, wiecie, błyszczące. To nie jest wcale też taka tania rzecz zrobić takie karty, więc można powiedzieć, wydanie jest naprawdę na bardzo przyjemnym poziomie. A przed prezentacją kolejnej gry będzie dla Was zagadka. Uwaga! Z jakiej gry podchodzi wymieniony cytat? Kosmos. Ostateczna granica. Nie, nie jest to żadna Star Trekowa gra, jest to gra pod tytułem W stronę słońca, która ukaże się na polskim rynku, w polskiej wersji językowej dzięki wydawnictwu Lucrum Games. Jest to gra, gdzie, no właśnie, będziemy bardziej trekowi niż Star Warsowi, czyli nie będziemy latali po całym kosmosie, nie będziemy robili piu, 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 a później latamy za jakimś chłopakiem, obcinamy mu rękę i mówimy: niespodzianka, jestem twoim ojcem. Nie, tutaj będziemy badali kosmos i to badanie kosmosu będziemy musieli przenosić na mapę, ponieważ w tej grze będziemy musieli stworzyć mapę kosmosu. O, no trochę trudne zadanie, no ale to będziemy w grze robić. To jak będzie wyglądała gra w stronę słońca? Otóż jest to gra przewidziana dla maksymalnie 4 graczy i jak widzicie, jest to gra typu write, nie roll, ponieważ będziemy rysować, ale nie będziemy rzucać. To jak będzie wyglądała nasza tura? Otóż słuchajcie, cała gra potrwa 3 rundy i każda z tych rund podzielona jest na poszczególne fazy. Najpierw będziemy, zaczynając od aktywnego gracza, dobierali sobie taki pioneczek, możemy go sobie oczywiście dowolnie obracać, dokładamy sobie tutaj do planszy i w momencie, kiedy nastąpi na przykład taka sytuacja, czyli nie możemy dołożyć kolejnego, bo będzie nam wystawał, teraz będziemy sobie już rysować. Aktywny gracz rysuje dopasowane symbole, reszta graczy będzie rysowała dopasowane symbole dokładnie ostatniego dołożonego kafelka. Jeśli nie mamy wyobraźni, bierzemy sobie takie elementy, dokładamy do początku naszej drogi, czyli do naszego stateczku i rysujemy na planszy. Na tych elementach, które narysujemy, będzie również musiał się znajdować symbol, który dopisany jest do konkretnego elementu, dzięki czemu w przyszłości na końcu gry będziemy mogli zdobywać punkty. No i w ten sposób będziemy pokrywali naszą planszetkę siatką, taką mapą i będziemy zakrywali elementy ulepszeń, kosmitów, będziemy docierali do takich elementów, czyli zasobów, ale ich nie możemy przykrywać. Będziemy docierali również do rubieży kosmosu, kto tu pierwszy dotrze, będzie otrzymywał większą wartość punktową niż ten, kto to zrobi jako drugi, a kiedy gra się skończy, czyli po trzech właśnie takich rundach, będziemy punktować. Punktujemy za ulepszenia, za elementy, do których dotarliśmy, ale również za realizację misji. Jak widzicie, te kafelki będą dokładane do gry i będą znajdowały się w różnych miejscach, więc jest to jakiś element regrywalności. Również mamy pewne symbole, które będą się pojawiały w zależności od gry, ponieważ one też są wymienne. No i teraz, w momencie, kiedy mamy coś takiego i narysujemy taki symbol na takim elemencie, na planszy, to jeśli ten element jest narysowany na takim symbolu ulepszenia, będziemy w przyszłości mogli liczyć na jeszcze dodatkowe punkty. Tak więc nie tylko docieramy, nie tylko przykrywamy, ale również patrzymy, gdzie rysujemy. I tak wygląda właśnie gra w stronę słońca. W dzisiejszym dziale Nowość i ploteczka zobaczycie nowość i ploteczkę właściwie w jednej informacji. Tak więc nowością są gry, o których za chwilkę Wam powiem, a ploteczką jest to, że te gry będą dużo, dużo wcześniej niż się spodziewacie na kanale Game Troll TV. No i teraz, gry, o których mówię, pierwsza z nich jest to gra, na którą na pewno czekacie, a jeśli się teraz dowiecie, to już będziecie czekać. Jest to gra, która nazywa się Heroes of Might and Magic 3. Była to, zresztą do dzisiaj jest, fantastyczna gra komputerowa, która rozkochała miliony ludzi na całym świecie i ta gra wreszcie dostanie dobrą, bo do tej pory nie była chyba za dobra, dobrą, przynajmniej tak deklarują twórcy, zobaczymy, ile z tej deklaratywności będzie rzeczywiste, dobrą grę planszową, przynajmniej tak twórcy o tej grze mówią. Heroes 3 w listopadzie startuje na Kickstarterze i będzie to próba odwzorowania praktycznie 1 do 1 tego, co mieliśmy w Heroesach, czyli będziecie mieli taki Fog of War, czyli takie kafelki, z których to kafelków będziecie układać sobie plansze. Będą znane Wam budynki, znane grafiki, ponieważ grafiki zostały przełożone 1 do 1 z gry komputerowej i na tych kafelkach będą różne rzeczy, skąd będziecie czerpali surowce, które to surowce przeznaczacie na rozbudowę swojego zamku. Tak, to jest dokładnie to, co lubiliśmy w Heroesach, ale również w tym zamku będziecie produkowali różne jednostki, te jednostki będziecie mogli ulepszać, a później jeszcze na oddzielnej zupełnie planszy będziecie mogli się nawalać z waszymi przeciwnikami. Więc tak jak mówię, próba 1 do 1 odtworzenia gry komputerowej na jej planszy. Zobaczymy, jak to w końcu wyjdzie, ale tę grę zobaczycie dużo wcześniej na kanale Game Troll TV. Kolejna rzecz, to jest gra, która być może, nie wiem, dla mojego serduszka jest bardzo mocno ważna. Mianowicie jest to gra potem Homeworld.
która w 1999 roku, kiedy Piotruś miał jeszcze 15 lat, miał czas na cokolwiek, a na pewno na gry komputerowe, to właśnie grałem sobie, bardzo mi się spodobało od samego elementu fabularnego tej gry strategicznej. Jest to gra, w której ludzkość, która żyje sobie na jakiejś planecie, nie na Ziemi, robi jakieś super badania i wychodzi, że nie jest z tej planety. Więc zaczynają, wiecie, szukać, szukać, skąd my jesteśmy i na planecie znajdują zakopany jakiś statek, na którym to statku znajdują mapę galaktyki i w tej galaktyce, o bardzo proszę, zaznaczone jest, skąd jesteśmy. Więc przez 60 lat budują wielki 6-kilometrowy statek, w końcu im się to udaje. Jedna pani naukowiec się jeszcze poświęciła, zespoliła się z tym statkiem i stała się, że tak powiem, no, integralną częścią jego, czyli jakąś sztuczną inteligencją na tym statku. Więc ludzkość się tam wpakowała, śmignęła, oczywiście nie wszyscy, żeby nie było, <laughs> co się okazało katastrofalne w skutkach, ale śmignęła właśnie do tej swojej planety, skąd pochodzi i tam od razu nadziali się na jakąś obcą rasę. Rozwalili to, co tam znaleźli. Na szczęście akurat dla tego statku znaleźli niespecjalnie dużo tej tajemniczej rasy, więc od razu spierniczają do siebie i chcą powiedzieć: halo, tam jest jakaś straszna rasa. Tylko że docierają <clears throat> i już ich świata macierzystego również nie ma, ale w sumie to nie jest ich świat macierzysty, więc co tam się nic nie stało. Odnajdują tylko zahibernowanych ludzi gdzieś tam w kosmosie pływających, zbierają i właśnie tak się rozpoczyna rozgrywka, gdzie będziecie mieli naprawdę epickie pojedynki kosmiczne i właśnie teraz to wszystko będą upychali do gry planszowej, w której będzie cała masa plastikowych figurek, też będą starali się odwzorować coś, co było bardzo silną stroną tej gry, czyli nie takie pojedynki kosmiczne, gdzie po prostu patrzymy z góry, o tu przesuń, tu zrób, tylko z każdej strony takie bardziej wektorowe podejście też będą starali się osiągnąć w grze planszowej. Jak im to pójdzie, zobaczymy, ale właśnie Homeworldem, jak również Heroesem jestem niezwykle podniecony i chciałem, żeby to podniecenie Wam się udzieliło, tak więc podniecajmy się. W tym tygodniu pod jednym z postów, który umieściłem na grupie Trolle Game Trolla, który dotyczył gier, które ma na tapecie aktualnie moja córka, pojawiło się bardzo ciekawe pytanie dotyczące porażek w grach planszowych. Jak dziecko uczyć porażki, czy zasadniczo z dzieckiem wygrywać i w ogóle. Wiecie, temat porażki jest dosyć taki skomplikowany i zobrazuję Wam go przykładem. Kiedy byłem jakiś czas temu na takim międzynarodowym turnieju w Magica, tam grały osoby z różnych pułapów wiekowych i tam grał taki Włoch, to jest istotne, który miał bodajże chyba 14 lat, grał z takim gościem z Niemiec bodajże i ten Niemiec przegrał i to z kretesem, zlał go ten 14-latek w dwóch meczach straszliwie i tamten gość był tak sfrustrowany, że przegrał z młodym człowiekiem, że chyba poleciał taki tekst, chyba wam go nie skłamię, jak go tak przetłumaczę, i wezmę teraz te twoje włoskie jaja i po prostu zrobię z nich pizzę.
No, nie do końca taki komunikat powinien do dziecka wyjść, ale tak czy inaczej poszło. Oczywiście odpowiednie osoby zareagowały, gość dostał bana na występy w tego rodzaju turniejach, ale nie o tym mowa. Słuchajcie, jak pokazał ten przykład, przegrywać się po prostu trzeba nauczyć i to jest rzecz, której powinniśmy się uczyć od najmłodszych lat. Gry planszowe akurat mogą nas tej porażki nauczyć, ale również wygrywania. Wygrywać wcale też nie jest tak łatwo i pokazywać temu środowisku, jak należałoby tę wygraną czy porażkę przyjąć. Wydaje mi się, że lepiej uczyć dziecko porażki od samego początku, że czasami się wygrywa, czasami przegrywa, bo jeśli będziemy się uczyli, tak jak właśnie ten Niemiec, porażek w momencie, kiedy już jesteśmy starsi, no to jak widzicie, reakcje mogą być różne. Ja to przerabiałem w różnych szkołach, w których uczyłem, czy w gimnazjach, czy w liceach, gdzie dzieciaki, które chodziły i dopiero zaczynały ponosić porażki, kiedy już nie były zagłaskiwane przez A nauczycieli, B rodziców, których tam nie było i zaczęły te porażki ponosić, no to bardzo różnie reagowały. No i no niestety, czasami się o psychologa również to wszystko ocierało i kończyło. Dlatego przegrywać trzeba wszystkich nauczyć i każdy będzie robił to w indywidualny sposób, ale im wcześniej zaczynamy, tym lepiej to później znosimy. No, lub po prostu jesteśmy cichsi, kiedy ponosimy różnego rodzaju porażki. Możemy, nie wiem, dziecko kiedy przegrywa, czasami krzyczy, czasami warczy, czasami jest ciche. Ja na przykład z Anią czytam też taką książeczkę, która chyba troszkę jej pomogła, mianowicie A królik słuchał. To jest taka bardziej książka o emocjach niż o przegrywaniu. Jest to chłopczyk, który zbudował sobie jakąś konstrukcję. Ta konstrukcja została zburzona, a później różne zwierzątka do niego przychodziły i pomagały mu to, znaczy nie, może nie odbudować, tylko chciały jakoś rozwiązać ten problem. W końcu przed króliczek, który nic nie mówi, po prostu usiadł przy nim i słuchał, co chłopczyk ma mu do powiedzenia. I może to jest taka dobra rada dla tych wszystkich, którzy dziecko chcą czegoś nauczyć. Ale żeby nie było tak bezplanszowo, to jedną z gier, które pod tym postem najczęściej żeście komentowali i później do mnie pisali, jest to gra Dragomino, którą też pokazywałem w tym tygodniu w materiale o King Domino. Dragomino serdecznie polecam. Gra 5+, ale spokojnie czterolatki. Moja niespełna czterolatka gra w to i właśnie w momencie, kiedy został mój pokój zluzowany przez Klaudię i przez Anię, właśnie Klaudia musiała przełknąć gorycz porażki, do czego już się ja i Klaudia przyzwyczailiśmy, bo Ania nas dosyć często ogrywa. Właśnie Klaudia dostała łomot z kretesem w grę pod tytułem Dragomino i wcale nie dawała Ani wygrać. Tak więc jak widzicie, raz się wygrywa, raz się przegrywa, a Dragomino, czyli prostą grę kafelkową, która oparta jest o mechanikę domino, Wam serdecznie polecam. Miesiąc, dwa albo trzy temu pokazywałem Wam właśnie oto taką grę, która to gra jest nie tyle, że rozwinięciem, tylko hybrydą Ticket to Ride, czyli grą, która mogłaby się ukazać w dowolnym świecie, ale Ticket to Ride ma swoją popularność, więc wydajmy łamigłówkę, w której naszym zadaniem będzie przepychanie różnych elementów składów, czy są to wagoniki, czy inne elementy, tak żeby połączyły się z lokomotywą i żeby pojechały w siną dal. Gra ma kilka zagadek, kilka poziomów trudności i gra się w to bardzo fajnie. Ja muszę przyznać, że czasami Siadałem sobie z tą grą wieczorem i próbowałem sobie jakąś taką łamigłówkę rozwiązać, od tak dla poruszenia szarych komórek. No ale właśnie, spodobało mi się to, skończyłem i jakie było moje zaskoczenie, kiedy zobaczyłem grę pod tytułem Railbound na Steamie, która jakoś specjalnie chyba też dużo teraz nie kosztuje, widziałem chyba jakieś tam oferty za 20 parę złotych można sobie to kupić, która jest może nawet nie tyle komputerową adaptacją tego, co jest właściwie tym samym, tylko się inaczej nazywa. Czyli po prostu będziemy mieli pewne zadania, oczywiście będą to zadania, które będą posegregowane ze względu na trudność, gdzie będziemy musieli pewne składy kolejowe, różne wagony z różnymi elementami będziemy musieli podoczepiać tak, żeby później na siebie nie powpadały i żeby znowu podpiąć to pod lokomotywę i tyle. Moim zdaniem historia tej gry jest taka, że próbowali uzyskać licencję Ticket to Ride, ale chyba była za droga, więc postanowili wydać to w takiej, a nie innej formie, bo nawet wiecie, i plansza jest bardzo podobna w stosunku do tego, co mamy w wersji takiej rzeczywistej. Tak więc jeśli szukalibyście tego rodzaju gry lub po prostu zagraliście sobie w wersję Ticket to Ride łamigłówkę i wam mało, to Railbound jest naprawdę świetną, świetną pozycją. Ja muszę przyznać, że do tego typu gier zapałałem miłością, kiedy mój wujek dał mi taką grę na dyskietce i na tej dyskietce znajdowała się legendarna już dla mnie gra pod tytułem Sokoban i ja te piksele przesuwałem, te miejsca, żeby jakoś tutaj poprzepychać, żeby je wypchnąć z tego miejsca. Ile ja na Sokobanie po prostu życia straciłem, ale to nie były chwile stracone, bo to było dobre, jak już przeszedłem pewien etap frustracji, że mi nie idzie. A teraz przechodzimy sobie do Cebula Corneru, czyli miejsca, gdzie będę mówił o wyszukanych tanich grach, a dzisiaj jest, no, może powiedzieć srogo. I zazwyczaj, kiedy mówię o tych tanich grach, ja wędruję sobie w jakieś okienko, co w tym momencie niniejszym czynię, a w tle lecą różne rzeczy, a na tym tle pojawiają się gry. Tata pewnej młodej osoby powiedział, że jego córce bardzo sprawia dużą przyjemność, kiedy lecą takie cebulki w tle, tak więc bardzo proszę, dla tej młodej osoby cebulki właśnie lecą specjalnie dla ciebie. Ale właśnie, teraz przechodzimy sobie do tych tanich gier, bo tutaj ludzie spragnieni, a ja sobie gadam i gadam, więc zacznijmy sobie od pewnej gry, o której Wam dzisiaj mówiłem na samym początku tego materiału, mianowicie Kingdomino Prehistoria. Udało mi się tę grę wyhaczyć za 88 zł 44 grosze w serwisie urwis.pl. 88,44 za taką grę, która zawiera dwa warianty w środku, jest całkiem przyzwoicie wydana, to naprawdę jest dobra cena, ale właśnie kolejna gra, również poniżej stówki, Terraformacja Marsa, wersja Ares. Ja w ogóle peany piałem nad tą grą, na to jak ta gra jest wydana, ale słuchajcie, ta gra za 89,89, więc już nie tylko poniżej stówki, ale poniżej 90 zł, też na urwisie.pl można sobie tę grę kupić za 89,89. To jest zbrodnia nie posiadać tej gry w domu, w swojej kolekcji za taką cenę. Kolejna rzecz, Minecraft. Ja o Minecrafcie też mówiłem, zachęcałem do tej gry Minecraft za 111 zł, czyli też taka gra na wprowadzenie, 111 zł w Krainie Zabawek. I ostatnia gra, też poniżej stówki, Osadnicy Narodziny Imperium, więc taka gra, która można powiedzieć portal postawiła w tej sytuacji, w której jest dzisiaj, czyli jako taki duży, podbijający też i inne rynki, nie tylko polski wydawca, to bardzo proszę o Osadnicy Narodziny Imperium, jak ktoś nie znał, nie ma w swojej kolekcji, to za 97 zł w sklepie Flamberg można sobie kupić. Ja tak, wiecie, sobie zacząłem szukać, co to jest ten Flamberg. I jest to sklep jakiś chyba młody z Katowic. Jak będę na planszówkach w Spodku w sobotę, to jak starczy mi troszeczkę czasu, to sobie tam, wiecie, jeszcze gdzieś pojadę i tego Flamberga zobaczę, bo jestem ciekawy. No, to tyle w takim razie na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję wszystkim za to, że byliście ze mną i zapraszam oczywiście na wszystkie odcinki na kanale Game Troll TV, a już jutro będziecie mogli sobie zobaczyć odcinek o najlepszych grach polskich autorów. O, takie cuda na Game Troll TV. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się. Hej!